Wiesz co, zauważyłem ostatnio jedną rzecz, że większość mojego dnia to nie to, co naprawdę się dzieje, tylko to, co dzieje się w mojej głowie. Zanim jeszcze wstanę z łóżka, zanim sięgnę po telefon, to już zaczyna się film. Myśli, jakieś scenariusze, wspomnienia, plany, problemy. Zanim zdążę zrobić kawę, już mam w głowie cały dzień. I często nie taki, jaki bym chciał. I wiesz co? Zacząłem się łapać na tym, że to właśnie te myśli, one naprawdę tworzą to, jak wygląda moje życie. Bo jak w głowie mam bałagan, to dzień też taki wychodzi. A jak w środku mam spokój, to nawet jak coś pójdzie nie po mojej myśli, to i tak jest okej. Czasami mam wrażenie, że najwięcej energii w ciągu dnia tracimy nie na działanie, tylko na myślenie, na analizowanie, na rozkminy, które nic nie wnoszą, na rozmowy w głowie z ludźmi, których nawet tu nie ma. Znasz to uczucie. Siedzisz sam, niby robisz coś, ale w środku toczy się cała wojna. I jeszcze sam się nakręcasz. Jeden negatywny pomysł zamienia się w 5 kolejnych. I zanim się obejrzysz, już jesteś wkurzony, zmęczony, a przecież nic się nie wydarzyło. To jest właśnie magia myśli, albo raczej przekleństwo, bo myśli potrafią zrobić ci cały dzień, albo go totalnie zniszczą. Kiedyś myślałem, że to życie jest takie trudne, że wszystko jest przeciwko mnie, że po prostu mam pecha. A potem dotarło do mnie, że to nie świat jest przeciwko mnie, to ja sam jestem przeciwko sobie. W głowie miałem ciągle negatywne historie i one wracały, bo jak ciągle myślisz o tym, że coś nie działa, to zaczynasz to widzieć wszędzie. To jest trochę jak z kupnem samochodu. Jak kupisz jakiś model, to potem widzisz go wszędzie, bo umysł nauczył się go zauważać. Tak samo jest z myślami. Jeśli karmisz się złymi, to świat wygląda źle. Jak zaczniesz szukać dobra, to nagle to dobro zaczyna się pojawiać. I nie mówię teraz o tym, żeby być wiecznie pozytywnym. Nie chodzi o to. Nie da się myśleć tylko ładnych rzeczy. Życie bywa ciężkie. Ludzie bywają trudni. Sytuacje czasem bolą. Ale chodzi o to, żebyś miał świadomość, co się dzieje w twojej głowie. Żebyś zauważył, że możesz to zatrzymać. Bo serio, nie musisz wierzyć w każdą myśl, która ci przyjdzie do głowy. To, że coś pomyślisz, nie znaczy, że to prawda. Czasem to tylko echo starych emocji, stare schematy, które wciąż próbują cię utrzymać tam, gdzie kiedyś byłeś. Zdarzyło ci się kiedyś obudzić i od razu mieć zły humor, a nawet nie wiesz czemu? Wstajesz, niby nic się nie stało, ale wszystko cię irytuje. Ludzie, pogoda, telefon, dosłownie wszystko.
I to właśnie jest moment, w którym zaczyna działać twój umysł z automatu, bo umysł lubi stare nawyki. A jeśli twoim nawykiem jest stres, porównywanie, narzekanie, to to stanie się twoim domyślnym trybem. I jedyny sposób, żeby to zmienić, to zacząć zauważać. Nie walczyć, nie krzyczeć na siebie, tylko zauważać. Okej, teraz znowu się nakręcam. Spoko, wdech, wydech. I powoli uczysz się wychodzić z tych myśli. Czasem po prostu wystarczy minuta ciszy. Bez telefonu, bez muzyki, bez niczego. Po prostu posiedzieć chwilę i zobaczyć, co tam się w głowie dzieje. To może być trudne, bo nagle zaczynasz słyszeć siebie naprawdę. Ale to właśnie wtedy możesz coś zmienić. Zamiast ciągle skupiać się na tym, czego nie masz. Spróbuj zauważyć, co już masz. Zamiast myśleć, że świat ci coś zabrał. Pomyśl, co ci dał. To nie chodzi o bycie naiwnym. To chodzi o zmianę perspektywy. Bo w życiu zawsze będzie coś, co nie działa. Zawsze, ale to zawsze. Ale to ty decydujesz, czy skupisz się na tym 1% problemu, czy na pozostałych 99, które są ok. I powiem ci szczerze, to nie dzieje się z dnia na dzień. To jest proces, bo twój umysł był uczony przez lata pewnego sposobu myślenia, więc teraz też potrzebuje czasu, żeby się przestawić. Ale warto, bo kiedy to się dzieje, czujesz się lżej. Nie dlatego, że życie staje się idealne, tylko dlatego, że w końcu przestajesz się z nim szarpać. Dzisiaj, jak coś idzie nie po mojej myśli, staram się nie reagować od razu. Nie wchodzić w emocje, tylko obserwować, złapać dystans. Czasem nawet się uśmiechnąć pod nosem, powiedzieć: okej, dobra, zobaczymy, po co to przyszło. Bo wszystko, co się dzieje, coś ci pokazuje. Czasem to tylko lekcja cierpliwości, czasem po prostu test, czy już ogarniasz swoje emocje. Wiesz, co najbardziej zmieniło moje podejście? To, że zrozumiałem, że nie muszę kontrolować świata. Wystarczy, że nauczę się kontrolować swoje reakcje. Bo świat robi swoje, ale to ja decyduję, jak to odbieram. A to, jak to odbieram, zależy od tego, jakie myśli dopuszczam do głosu. Jeśli te, które mówią, nie dasz rady, to bez sensu, znowu ci nie wyszło, to wiadomo, jak się to skończy. Ale jak pojawi się myśl, okej, może nie idealnie, ale idę dalej, to wtedy zaczyna się coś nowego. Bo każda pozytywna myśl to jak mały krok w stronę nowego życia. Więc dziś mam do ciebie jedno proste pytanie. Takie, które może naprawdę ci sporo pokazać. O czym myślisz najczęściej w ciągu dnia? Nie to, co mówisz na głos, tylko to, co masz w głowie, kiedy nikt ci nie słyszy. Bo to właśnie cię tworzy. Twoje myśli stają się twoim nastrojem. Twój nastrój staje się twoim zachowaniem, a twoje zachowanie staje się twoim życiem. A więc jak chcesz zmienić życie, to zacznij od myśli.
Zrób sobie dzisiaj taki mały test. Przez godzinę, dwie. Po prostu obserwuj, co ci chodzi po głowie. Bez oceniania. Jak złapiesz coś negatywnego, nie rób z tego problemu. Po prostu powiedz sobie: dobra, to tylko myśl, dzięki, ale nie dziś. I skup się na czymś innym, na oddechu, na tym, co widzisz, na tym, co czujesz. Z czasem zauważysz, że ta przestrzeń między tobą a twoimi myślami zaczyna rosnąć. I właśnie tam, w tej przestrzeni, jest twój spokój. Niech dzisiaj to będzie twoje małe wyzwanie. Zauważ swoje myśli, zobacz, które ci służą, a które nie. I świadomie wybierz te, które chcesz zatrzymać. Bo twoje myśli to jak ziarna. To, które podlewasz, to rośnie. Więc podlewaj to, co chcesz widzieć w swoim życiu. Dzięki, że byłeś tu dziś. Jeśli to, co mówiłem, coś w tobie poruszyło, to niech to zostanie z tobą chociaż na chwilę. A jutro, jutro zapraszam cię na dzień ósmy. I trzymaj się. I pamiętaj, to, co myślisz dzisiaj, tworzy to, kim będziesz jutro.